Siemanko, witam w mojej łazience. Um, będzie znowu prześwietlenie gdyż, ponieważ mam tutaj dalej okno i nie mam dalej go jak zasłonić. Um, dzisiaj będziemy się robić na czerwono. I w sumie jak faktycznie mam to zrobić, to mniej się tym stresuję niż jak to planowałem. Dajcie mi chwilę, przygotuję ręczniki. Dobra, mam mój ręcznik. Um, będę tym razem w miarę mądry i dam go sobie od razu na ramiona. Nie mam przy sobie lustra, więc będę używać kamery, w sensie mojego telefonu jako lustra. Nie mam jak się tutaj wygodniej ułożyć, niż po prostu klęczeć przy tym. Hmm. Dobra. Nie wiem, jakoś to przyciemnię potem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie kolor, tylko filmik, w sensie nagranie. Żebyście więcej widzieli mojej pięknej mordy i widzicie przy okazji kosz na pranie. Jest pusty. Dajcie mi chwilę, muszę to rozpakować. No tutaj widzę, że jest tylko różki z tej strony, więc nie ma się co bawić. Dobra, dajcie mi chwilę. Um. Dobra, czyli tak samo generalnie wszystko jest. Nie robię teraz testu, bo wiem, że jeśli ym, skład się nie zmienił, to dalej wszystko jest y, ok. Bo mam teraz tą nową piankę, ten nowy mus i mi nie chce sfokusować, bo jestem za blisko światła. To jest, to, to jest automatyczne, to jest automatyczna kurwa cenzura na produkt. <laughs> Dobra. Um. Hmm. Bierzemy teraz rękawiczki i próbujemy je otworzyć. I próbujemy je również nałożyć na moje ręce. Co w moim przypadku będzie bardzo ciężkim zadaniem, gdyż ponieważ nie chcą mi wchodzić na łapę. Dobra, jest git. Ok, druga weszła dużo ładniej i dużo lepiej. Więc teraz sorki. Poprawię sobie to jednak jeszcze. Dobra, bardziej się chyba nie da. I najpierw trzeba potrząsnąć. Wymieszać to ładnie.
I teraz nie ma odwrotu. Oh damn. <laughs> Jak mówiłam, nie ma odwrotu, to nie myślałem, że to będzie aż tak bardzo czerwony i że tak bardzo mi wywali na rękę. Um, kolor, który, o kurwa, <laughs> ujebałem pół tej pralki, za chwilę to zmyję. Najpierw um, wszystko leci na włosy. Chwilę, ja może z tym pójdę do lusterka na razie, bo ja siebie nie widzę w ogóle. <laughs> Jezus Maria. Ja pierdolę. Będę wyglądać jak kurwa Ibisz. Czy nie Ibisz, ja pierdolę. Wiśniewski, jak Ibisz. Ibisz tak nie wyglądał nigdy, z tego co ja wiem. Jestem głupi, mogłem sobie tutaj przygotować lusterko, a tak to nic kurwa nie widzę. No cóż. Um. Muszę to ładnie zrobić teraz. Muszę jakieś... No. W dupie mam teraz te ręcznik. Jak spadnie, to spadnie i za... Zająć życie to za chwilę mi spadnie. Już mam pofarbowane ręce, super. No. Ja pierdolę, serio, kurwa, Wiśniewski.
Ja się boję tutaj klęczeć. Zaraz, pierdolę. No to będzie mocne, nie powiem, że nie. A, pękła mi rękawiczka, kuźwa. Dobra. Muszę wezmę sobie z boku. Hmm. A zmyję się prędzej czy później. Pokażę wam za chwilę produkt finalny z bliska. Na razie. Um.
I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own.
I teraz timer na dwadzieścia minut. Nie wiem, co to czas. Właśnie wtedy. O. Jeszcze sobie to nałożę, żeby było, że to miałem na sobie cały czas. Mniej więcej wygląda stan przed zmyciem tego wszystkiego już. Odczekałem te dwadzieścia minut i za chwilę będziemy to zmywać. <laughs> Nie, w to dalej nie wierzę. Ja pierdolę. <laughs> Ale powiem, że jak na razie to wygląda bardzo ładnie. Dobra, jedyne miejsce, w którym widziałem swoje włosy, to aktualnie odbicie telewizora i moja grzywka, która jest... <laughs> Chyba zobaczycie jaka. I jeszcze siebie nie widziałem, więc to będzie, więc to będzie moja szczera reakcja na to, jak wyglądam teraz. <laughs> I kurwa, ale zajebiście to wygląda, tylko szkoda, że to jest bardziej różowe, ale... <laughs> Dojebane to wyszło, kuźwa. Tak. Zajebiste, zajebiste, powiem tyle. I y, powiem wam jeszcze, że jeśli chcecie sobie farbować włosy i chcecie je pofarbować pierwszy raz, nie róbcie czerwonych. Uwaliłem połowę łazienki, uwaliłem ręce, uwaliłem czoło, uwaliłem dwa ręczniki i nie wypłukałem całej tej farby z włosów, bo jeszcze cały czas leciało mi różowe. Także no, super. <laughs> Nie no, najwyżej pójdzie, najwyżej zrobię sobie to jeszcze raz. Ale wygląda zajebiście. <laughs>
My missionaries in a foreign field.